Każdy myśli, że chodzi o dwa suwaki: ostrość i highlights. Zawsze chciałem osiągnąć ten unikalny vibe na zdjęciach w cyfrówce, tak żeby zdjęcia wyglądały trochę jak zrobione na kliszy. Tak, to będzie film o zdjęciach. Dzisiaj wszystkie zdjęcia są super ostre i super czyste. I tak naprawdę najlepsze, co możemy zrobić, to użyć tego. To jest taki secret sauce. Większość filtrów, które są dostępne na rynku, powodują, że cały kadr, cały obraz jest jakby rozmyty, zamglony. To, co robią filtry Marumi i powłoki, których używa Marumi podczas produkcji tych filtrów, to czysta magia. Zachowują kontrast dokładnie tam, gdzie potrzeba. Zaraz Wam pokażę, ale najpierw kawa. Skoczmy na chwilę do Lightrooma i pokażę Wam, jak wyglądają zdjęcia zrobione przy użyciu filtra mist i bez, jeszcze przed retuszem, przed edycją. Może zacznijmy od zdjęcia specjalnie zrobionego z tą dużą lampą, abyśmy mogli zobaczyć. To jest zdjęcie zrobione bez założonego filtra. To jest zdjęcie z filtrem Mist 1/8. Ewidentnie widać tutaj świetne, takie delikatne, delikatne rozmycie światła w porównaniu z tym. Natomiast zobaczmy, że jeżeli chodzi o detale skóry, to tutaj w zasadzie nie ma żadnej różnicy z dala od tych highlightsów, nic tutaj się nie dzieje. Zobaczmy teraz zdjęcie detalu, zdjęcie skóry zrobione bez filtra i zdjęcie z filtrem też widzimy, każdy kawałeczek skóry jest bardzo dobrze widoczny. Natomiast jeżeli chodzi o portrety, to podczas robienia zdjęć z światłem ciągłym, no bardzo dużo mamy różnego rodzaju cieni. Tutaj Klaudia ma świetną cerę, więc nie ma żadnych niedoskonałości, jedynie mamy na zdjęciu przebarwienia zrobione przez to, że padają nam różnego rodzaju cienie. Natomiast po założeniu filtra ewidentnie widzimy, jak bardzo to tutaj wszystko jest wyrównane. Otwórzmy to zdjęcie na chwilę w Photoshopie. Wrzucę szybką akcję Frequency Separation. Co jeszcze tutaj możemy poprawić? Delikatnie, dosłownie kilka miejsc jakichś takich niedoskonałości, które możemy usunąć przy pomocy dosłownie kilku ruchów pędzlem. Wyrównamy sobie jeszcze kawałek tutaj tego cienia. Trochę na policzku. I w zasadzie będzie to już wszystko i koniec naszego retuszu. I możemy nadać swój kolor, color grading, jakiś swój preset. Ja jeszcze lubię dodać troszeczkę ziarna do zdjęcia i w zasadzie koniec edycji.